Jak wprowadzić zwolnienie od pracy z powodu działania siły wyższej w gratyfikancie nexo, nexo PRO? W gratyfikancie nexo oraz nexo PRO w module Absencje dostępna jest urlopowa absencja typu zwolnienie z powodu siły wyższej. Przysługuje ona pracownikowi w wymiarze dwóch dni albo szesnastu godzin. W okresie zwolnienia od pracy pracownik zachowuje prawo do wynagrodzenia w wysokości połowy wynagrodzenia. Program kontroluje liczbę dni i w przypadku przekroczenia wyświetla komunikat z ostrzeżeniem. W naliczonych wynagrodzeniach składniki są odpowiednio pomniejszone, a pięćdziesiąt procent przysługującego pracownikowi wynagrodzenia znajduje odzwierciedlenie w składnikach nieobecności płatne ze składników stałych i nieobecności płatne ze składników zmiennych. W kolumnie Analiza można sprawdzić wszystkie wyliczenia. Dodatkowo w danych wdrożeniowych pracownika możliwe jest wpisanie wykorzystania zwolnienia od pracy z powodu siły wyższej dotyczącego roku wdrożenia programu. Informacje o tej nieobecności znajdują się także w poprzednim zatrudnieniu pracownika. Warto wiedzieć, że w definicji składników płacowych dostępne są pola związane z nieobecnością z powodu siły wyższej.